Witam wszystkich w nowym roku. Jest drugiego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego. W tym filmie chciałbym przedstawić kilka tez, co moim zdaniem może się wydarzyć w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Dla jednych te tezy będą kontrowersyjne, dla innych będą niekontrowersyjne. Będą dotyczyły kilku obszarów, to znaczy geopolityki, makroekonomii oraz naszego świata kryptowalut. A zatem nie przedłużając, idziemy do tezy numer jeden. Teza numer jeden. Prezydent Trump nałoży cła na towary importowane do U S A. Ta teza jest najmniej kontrowersyjna, dlatego że Trump w swojej kampanii wyborczej wielokrotnie przywoływał potrzebę wdrożenia ceł i wcale bym się nie zdziwił, gdyby zaczął od Unii Europejskiej, bo mimo że wiele krajów unijnych jest formalnie sojusznikiem Stanów Zjednoczonych, chociażby w ramach NATO, ale Unia Europejska jest najsłabszym graczem, to znaczy w odpowiedzi na cła ze strony U S A Unia Europejska może niewiele zrobić. I co ten ruch spowoduje? Przede wszystkim spowoduje zmniejszenie podwójnego deficytu, czyli deficytu handlowego i deficytu budżetowego. Prawdopodobnie spadną rentowności obligacji, czyli wzrosną ich ceny, które są odpowiednikiem rynkowych stóp procentowych, co będzie z kolei miało pozytywny wpływ na globalną płynność. Ale następstwem tych działań mogą być działania odwetowe. Krótko mówiąc, może się rozkręcić globalna wojna celna. Idziemy do tezy numer dwa. Chiny wdrożą potężny pakiet stymulacyjny i osłabią juana. W tej chwili gospodarka Chin nie rozwija się tak szybko, jakby chcieli politycy z Komunistycznej Partii Chin, a konkretnie wzrost gospodarczy jest na poziomie cztery przecinek osiem procent, a powinien być pięć procent. I dodatkowo Chiny mają deflację w cenach producentów, czyli P P I, Producers Price Index, jest ujemny. I gdyby do tego doszły jeszcze cła Trumpa, które będą dodatkowym czynnikiem osłabiającym eksport z Chin, Chiny mogą się zdecydować na silny pakiet stymulacyjny dla swojej gospodarki. Tego typu działania były już podejmowane w dwa tysiące dwudziestym czwartym przez Bank Centralny Chin, czyli P B O C, ale były to działania stosunkowo mało, o małej skali. Te mogą być dziesięć razy mocniejsze. Chiny również mogą się zdecydować na osłabienie juana, po to, żeby z perspektywy konsumenta amerykańskiego skompensować wpływ ceł na ceny. Tak? Czyli załóżmy, że Trump podnosi cła o dziesięć procent, ale Chiny jednocześnie dewalują juana o dziesięć procent i w ten sposób z, z punktu widzenia konsumenta amerykańskiego jak gdyby nie zmieniają się ceny produktu końcowego.
To z kolei spowoduje być może oddalenie widma deflacji, ponieważ jak już wspomniałem, P P I jest ujemne od dłuższego czasu, jest si-, si-, silny trend dezinflacyjny, który w jakiejś perspektywie może się przerodzić w deflację i jednym z celów tego pakietu stymulacyjnego będzie oddalenie tego widma deflacji. Taki pakiet stymulacyjny będzie również bardzo pozytywny dla globalnej, em, płynności. I tutaj niejako potwierdzeniem tego, co przed chwilą powiedziałem, e, było wystąpienie prezydenta Xi Jinpinga z trzydziestego pierwszego grudnia ubiegłego już roku. I on powiedział do-, dosłownie tak: gospodarka kraju znalazła się pod presją i należy znaleźć dla niej nowe czynniki wzrostu. Teza numer trzy. Obniżek stóp w U S A będzie więcej niż obecnie przewiduje rynek. Rynek kontraktów terminowych na przyszłe stopy procentowe, tego typu kontrakty są notowane na giełdzie C M E, przewiduje, że w tym roku będzie tylko jedna obniżka, em, o dwadzieścia pięć punktów bazowych w maju. Oczywiście w styczniu już była jedna, czyli to będzie druga. Ale ja uważam, że tych, em, obniżek będzie więcej. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli Trump ogłosi cła na cały import towarów do U S A, to jego konsekwencją, jak już wcześniej mówiłem, będzie gwałtowne zmniejszenie podwójnego deficytu, twin deficit, czyli deficyt handlowy i deficyt budżetowy. I co to spowoduje? Spadek deficytu budżetowego spowoduje spadek rentowności obligacji, no bo będzie mniejsza potrzeba emisji nowego długu, mniejsza podaż, wyższa cena, czyli, czyli rentowności maleją. Natomiast spadek deficytu handlowego spowoduje umocnienie dolara. I umocnienie dolara będzie z kolei czynnikiem dezinflacyjnym, ponieważ cena dolarowa wszystkiego, co Stany importują, wskutek umocnienia dolara stanie się niższa i to będzie czynnik dezinflacyjny, co z kolei umożliwi szybsze i głębsze obniżki stóp w U S A. Teza numer cztery. Gospodarka Niemiec cały rok dwa tysiące dwudziesty piąty będzie w recesji. Gospodarka Niemiec dostaje cios za ciosem. Już piąty kwartał z rzędu jest w recesji, czyli mamy co kwartał mamy spadek P K B liczony rok do roku. I moja teza jest taka, że w dwa tysiące dwudziestym piątym roku to się nie zmieni, czyli będziemy mieli kolejne cztery kwartały ujemnego wzrostu P K B, czyli recesji. I czemu jest tak źle? Tutaj złożyło się wiele czynników. Po pierwsze, nie, niemiecka gospodarka doznała szoku energetycznego po tym, jak rurociąg N S dwa Nord Stream dwa został wysadzony w powietrze. Natomiast pierwszym rurociągiem Nord Stream, czyli Nord Stream jeden, przestał płynąć gaz z powodu sankcji, <clears throat> którymi wzajemnie obłożyły się Republika Federalna Niemiec i Federacja Rosyjska.
Drugim czynnikiem jest również spowolnienie gospodarcze w Chinach i z tego powodu jest spadek popytu, w szczególności na samochody. Tym bardziej, że sektor motoryzacyjny w Chinach rozwija się bardzo dobrze i po prostu niemieckie samochody nie są już konkurencyjne względem samochodów chińskich. Kolejny czynnik no to są obopólne sankcje między Unią Europejską a Rosją, czyli kiedyś było tak, że Rosja eksportowała do Europy surowce, natomiast w drugą stronę były eksportowane <laughs> Audi, B M W i Volkswageny. W tej chwili ta wymiana towarowa bardzo, bardzo spadła. Dodatkowo niemiecki przemysł motoryzacyjny przespał przejście na elektromobilność. Krótko mówiąc, takie firmy jak Volkswagen zbyt późno zaczęły wprowadzać na rynek samochody elektryczne i w związku z tym jakby ich oferta jest w tej chwili dla wielu konsumentów niekonkurencyjna. Dodatkowo wystąpił spadek cen nieruchomości, a więc cały, cały ten sektor generuje ujemną kontrybucję do P K B. I dodatkowo mamy problemy strukturalne w Unii Europejskiej, czyli w szczególności mamy bardzo niemądry moim zdaniem system handlu emisjami C O dwa, który obciąża europejski przemysł i cokolwiek produkujemy w Europie, mamy na to nałożony dodatkowy podatek w postaci praw do emisji C O dwa, co niszczy po prostu europejski przemysł. Tym bardziej, że w Europie koszty pracy są dużo wyższe niż w wielu innych krajach, takich jak Turcja, Chiny czy Indonezja. Jeżeli do tego jeszcze dołożymy cła ze strony Ameryki na towary importowane z Niemiec, a, a Niemcy są najsilniejszą gospodarką Unii Europejskiej, to być może będzie to już ten ostatni cios dla niemieckiej i unijnej gospodarki, czyli knockout. Zobaczymy. Teza numer pięć. W dwa tysiące dwudziestym piątym gospodarka Rosji wejdzie w recesję. Do tej pory gospodarka Rosji była zadziwiająco odporna na sankcje i różnego rodzaju zdarzenia ekonomiczne, które były dla niej niekorzystne. To znaczy miała dodatni wzrost P K B przez cały dwa tysiące dwudziesty drugi i dwa tysiące dwudziesty trzeci i być może dwa tysiące dwudziesty czwarty, ale jest duża szansa, że to się niedługo zmieni. Jeszcze przed dwa tysiące dwudziestym drugim rokiem gospodarka rosyjska opierała się na eksporcie surowców energetycznych, między innymi, ale to był naj-, najważniejszy wkład do eksportu. Surowce energetyczne no to głównie są trzy towary: ropa naftowa, gaz ziemny i węgiel kamienny. Ropa naftowa jest najważniejsza, ona była transportowana rurociągami, takimi jak rurociąg Przyjaźń oraz przez naftoporty. Gaz ziemny był eksportowany przede wszystkim przez rurociągi. Trzecim surowcem eksportowanym z Rosji był węgiel kamienny. E, Tutaj po rozpoczęciu inwazji na Ukrainę zostały nałożone na Rosję sankcje. Na przykład Polska bardzo drastycznie ograniczyła import, chyba, chyba w stu procentach ograniczyła import węgla kamiennego z Rosji. Mieliśmy z tego powodu też problemy, musieliśmy sprowadzać z różnych egzotycznych kierunków. Póki jeszcze nie było wojny, to to się wszystko jakoś kręciło.
Natomiast <clears throat> w Rosji występują następujące problemy. Po pierwsze, jeszcze przed rozpoczęciem inwazji w dwa tysiące dwudziestym drugim roku było wiadomo, że Rosja, Rosja będzie zmniejszać wydobycie ropy naftowej. Dlaczego tak się dzieje? Dlatego, że w pierwszej kolejności wydobywa się ropę z tych złóż, w których wydobycie jest relatywnie na, najłatwiejsze, czyli złoża mają odpowiednią jakość i są na odpowiednio małej głębokości. Kiedy te złoża się wyczerpują, to trzeba wiercić kolejne odwierty i uruchamiać nowe złoża. I z tego powodu, że te nisko wiszące owoce zostały już zebrane, to żeby utrzymać produkcję na tym samym poziomie, Rosja musiałaby uruchamiać trudniej dostępne złoża, gdzie są wyższe koszty, więcej wymaga to kapitału, ale również wymaga bardziej zaawansowanej technologii. W tej chwili Rosja ma bardzo duże problemy z eksportem węglowodorów, bo tak, po pierwsze, jeśli chodzi o ropę, no to wiadomo, są nałożone sankcje ze strony U S A i Unii Europejskiej. Jeśli chodzi o ropę, to tutaj eksport jest stosunkowo mało dotknięty. Natomiast dużo gorzej jest z gazem ziemnym, ponieważ rurociąg Nord Stream dwa został wysadzony. Przez Nord Stream jeden w tej chwili nic nie płynie. Przez rurociąg biegnący na terytorium Polski, czyli rurociąg Jamał-Europa, również w tej chwili nie ma tranzytu, ponieważ Polska nie przedłużyła umowy na tranzyt gazu. I od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego Ukraina również zatrzymała całkowicie tranzyt gazu rosyjskiego przez swoje terytorium. Co to oznacza? Że większość gazu, która była eksportowana przed wojną z Rosji, nie może być w tej chwili eksportowana, ponieważ um, większość tych rurociągów tranzytowych po prostu nie pompuje gazu, a wydajność gazoportów i liczba statków będących w stanie przewieźć gaz ziemny po, po jego skropleniu, czyli L N G, nie jest w stanie obsłużyć całego wydobywanego gazu. I co to oznacza? Że te odwierty będzie trzeba zamykać, to znaczy trzeba będzie zakręcać kurki, a to z kolei powoduje degradację złóż, ponieważ jak się uruchomi złoże gazu ziemnego, to nie można go sobie tak po prostu zatrzymać i potem z-, znowu, e, znowu odkręcić <laughs> kurka, ponieważ tam są jakieś niekorzystne zjawiska, jakieś zawilgocenie tego złoża i tak dalej, więc prawdopodobnie wydobycie gazu ziemnego również będzie spadać przez, przez wiele lat. I tak samo źle albo nawet gorzej wygląda kwestia eksportu węgla. Z powodu zielonej transformacji nikt nie chce spalać węgla i to powod-, powoduje, że ceny tego paliwa są niskie, a to z kolei powoduje nieopłacalność eksportu. Gdyby Rosja chciała eksportować węgiel kamienny do Chin, to musiałaby do tego dopłacać, czyli cena, jaką by zapłacił klient w Chinach, nie wystarczałaby na pokrycie całkowitych kosztów wydobycia i logistyki. No bo to wygląda w ten sposób, że jest jakaś kopalnia, z której trzeba ten węgiel wydobyć, załadować na pociągi, pociągiem dowieźć do portu na przykład w Murmańsku, tam przeładować ten węgiel na statek, potem płynąć trzy tygodnie do portu w Chinach i z powrotem rozładować, załadować na pociąg i zawieźć do elektrowni. Więc również eksport węgla gwałtownie spada. I dodatkowo jeszcze gospodarka rosyjska ma problemy strukturalne, ma bardzo kiepską demografię, to znaczy Rosjan będzie ubywało w tempie milion rocznie przez kolejne kilkanaście albo kilkadziesiąt lat. Jest niski poziom opieki zdrowotnej, jest spory problem alko- z alkoholizmem, brakuje rąk do pracy. W reakcji na wysoką inflację bank centralny podniósł stopy do dwudziestu jeden procent. To jest taki poziom stóp procentowych, przy którym praktycznie każda inwestycja jest nieopłacalna. To znaczy, jeżeli chcemy na przykład uruchomić nowe złoże ropy naftowej i wiemy, że, że jakby cała, całe uruchomienie będzie trwało siedem lat, to w momencie jak kapitał kosztuje dwadzieścia jeden procent rocznie, to zapewne to nam się nigdy nie zwróci. Ostatecznym gwoździem do trumny dla Rosji będzie ewentualne zwiększenie wydobycia ropy naftowej i gazu ziemnego w Stanach. Tutaj Stany nie mają żadnego problemu z eksportem, mają zarówno naftoporty, jak i gazoporty, jak i flotę statków, które są w stanie przewozić i ropę, i gaz ziemny, L N G. I prezydent Trump w kampanii wielokrotnie zapowiadał podjęcie działań deregulacyjnych w celu zwiększenia wydobycia ropy i gazu ziemnego w Stanach Zjednoczonych, co spowoduje utrzymanie względnie niskich cen przez kolejne lata i to moim zdaniem dobije gospodarkę Rosji. I takim e, czynnikiem potwierdzającym moją tezę jest kurs rubla, który mniej więcej od połowy roku leci na łeb na szyję, ludzie uciekają z rubla mimo rekordowo wysokich stóp procentowych. Jakby bank centralny nie jest w stanie tego zatrzymać. Teza numer sześć. Teraz już będą krótkie tezy. <clears throat> Bitcoin po sto pięćdziesiąt tysięcy dolarów w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego piątego. Tę tezę opieram na modelu Cycle Low Multiple. W tej chwili jesteśmy, w tej chwili rysujemy na tym wykresie czerwoną linię i jesteśmy w tym miejscu, gdzie pokazuje strzałka. I stawiam taką tezę, że powtarzamy schemat z dwa tysiące siedemnastego roku, czyli jedziemy po pomarańczowej linii i prawdopodobnie, jeśli ta teza okaże się prawdziwa, to za kilka dni rozpocznie się bardzo długi i dynamiczny wzrost ceny bitcoina, który, gdyby powtórzyć dokładnie ten schemat, zaprowadzi nas jeszcze w pierwszym kwartale do dwustu dwudziestu tysięcy dolarów. Czy będzie aż tak optymistycznie? Zakładam, że nie, więc przyjąłem konserwatywnie sto pięćdziesiąt tysięcy dolarów w pierwszym kwartale.
Teza numer siedem. Powstaną E T F-y na trzy nowe kryptowaluty, bo w tej chwili mamy E T F-y w Stanach na Bitcoina i na Ethereum. I stawiam tutaj taką tezę, że będą E T F-y w Stanach na kolejne trzy kryptowaluty. Em, W styczniu zmieni się przewodniczący S E C, czyli Gary'ego Genslera zastąpi Paul Atkins. Ten człowiek jest bardzo pozytywnie nastawiony względem krypto i spodziewam się, że zatwierdzanie nowych E T F-ów będzie dużo szybciej niż to było w przypadku poprzedniego przewodniczącego. I patrząc się w tej chwili na portfolio funduszy inwestycyjnych Grayscale, to oni już mają w tej chwili około trzydzieści funduszy dających ekspozycję na różne kryptowaluty. Z czego ja tutaj wypisałem, e, około dwanaście takich, które moim zdaniem są najbardziej prawdopodobne, że w ciągu najbliższego roku zostaną, e, przekształcone w E T F-y, a z, z całej tej grupy najbardziej prawdopodobne są te pierwsze cztery, bo ponieważ one mają łączne aktywa zarządzane przez te fundusze, przekraczają sto milionów dolarów. I to jest, e, i to jest, e, fundusz dający ekspozycję na Bitcoin Cash, Ethereum Classic, Litecoin i Solana. Stawiam, że trzy spośród tej grupy zostaną w tym roku uruchomione jako E T F-y. Oczywiście oprócz Grayscale będą również inni chętni, tacy jak Fidelity, BlackRock, ARK Investments i tak dalej. Teza numer osiem. MicroStrategy wejdzie do indeksu S and P pięćset. Dokąd płyniesz, Michale Żeglarzu? E, teza jest prosta. E, MicroStrategy weszło już do indeksu Nasdaq sto i kolejnym logicznym krokiem jest indeks Standard and Poor's pięćset, S P pięćset. Jeżeli to się wydarzy, to skutek <laughs> będzie miało taki, że większość E T F-ów dających ekspozycję na ryn-, na rynek akcji w Stanach Zjednoczonych ma ekspozycję na S P pięćset. I podobnie większość E T F-ów dających ekspozycję na globalny rynek akcji również zawiera komponent S P pięćset. Co to oznacza? To oznacza, że nawet jak ktoś nie będzie chciał kupować bitcoina, a za to będzie chciał kupować globalny rynek akcji, będzie kupował bitcoina pośrednio za pośrednictwem MicroStrategy. I koń jaki jest, każdy widzi. Teza numer dziewięć. Ujawnią się trzy nowe kraje kupujące bitcoina. W tej chwili dwa kraje oficjalnie przyznały się do tego, że kupują bitcoina. Pierwszym jest El Salvador, e, po polsku Salwador. <laughs> I tutaj widać uśmiechniętego prezydenta El Presidente del Salvador. Natomiast drugim krajem jest Butan, małe państewko w Himalajach. Dwa stosunkowo małe państwa, które mówią otwarcie, że kupują bitcoina i stawiam tezę, że w tym roku będą kolejne trzy. Postawiłbym na jakiś kraj Zatoki Perskiej, może Zjednoczone Emiraty albo Arabia Saudyjska, może jakiś kraj z, Am- z Ameryki Południowej, może coś z Azji, ale nie wiem, kto będzie następny. Okej, teza, teza numer dziewięć za nami i na koniec życzenia. Życzę wszystkim, aby nowy dwa tysiące dwudziesty piąty rok przyniósł zdrowie, radość, spełnienie marzeń i wiele sukcesów, dużo miłości, spokoju i uśmiechu na każdy dzień. I oczywiście powodzenia w inwestycjach, żeby każda wasza inwestycja była zyskowna w tym nadchodzącym dwa tysiące dwudziestym piątym roku, a właściwie tym, który już się rozpoczął. To tyle z mojej strony. Dzięki za wysłuchanie i do usłyszenia w następnym filmie, w którym będę ponownie kupował opcję call na I B I T. I co ciekawe, mam nadzieję, pokażę również drugiego brokera, żeby nie było, że naganiam na Exante. Drugim brokerem będzie Interactive Brokers. To dzięki, do usłyszenia, do zobaczenia, cześć!